Od pożaru, który doszczętnie zniszczył dach tego bliźniaczego domu przy ulicy Malinowej w Chynowie minęły dwa tygodnie. W budynku mieszkały dwie rodziny. Ogień zabrał im praktycznie wszystko. Udało się uratować parter, ale w tym budynku z doszczętnie zniszczonym dachem nie da się mieszkać.
Panie Danielu, kilka słów na temat tej tragedii. Jak się trzymacie po tym?
No, w miarę. Ludzie nam dużo pomagają, ubrania, takie podstawowe rzeczy, nie?
Tragedia na Chynowie zmobilizowała mieszkańców. Społeczność Chynowa, co pokazywaliśmy w telewizji Zielona Góra, przy różnych akcjach potrafi działać szybko i skutecznie. Tak było przy budżecie obywatelskim, tak było w głosowaniu na podwórko Nivea i tak jest teraz, gdy poszkodowani w pożarze sąsiedzi potrzebują pomocy.
Dyrektor zarządzania kryzysowego pomagał na bieżąco w weekend i, i, i nawet w godzinach wieczornych. Tak samo Z G K I M, pan dyrektor Janka. Wszyscy stanęli na wysokości zadania. Poma- pomoc jest na ka- na, na, w, ka- w każdej chwili i jest wieloaspektowa. Również szkoła uruchomiła zarówno konto bankowe, jak również taką licytację babeczek w zeszły piątek. Cały dochód przeznaczony jest dla tej rodziny. Także Caritas po mszy niedzielnej, po mszach niedzielnych w kościele na Chynowie zbiórka była właśnie dla tych osób poszkodowanych.
Pan Daniel to głowa jednej z rodzin, które ucierpiały w pożarze.
Ale jakieś szacunki są?
Z żoną i dwójką dzieci otrzymali już dużą pomoc od Urzędu Miasta oraz od sąsiadów. Szybko udało odtworzyć się garderobę, a ludzie o wielkich sercach pomogli wyposażyć dzieci do szkoły. Teraz rozpoczął się kolejny etap walki o powrót do domu przy Malinowej, mianowicie zbiórka materiałów budowlanych. Darczyńcy przekazali już dachówki i farby, ale potrzeby są dużo większe.
Byśmy tylko prosili, jakby ktoś mógł, o materiały budowlane. Najbardziej nam na tym zależy, nie?
No właśnie, żeby jak najszybciej odbudować.
Tak, tak, tak.
No teraz też warunki takie, prawda?
No, mówię, regipsy, kleje, tynki.
W pomoc pogorzelcom z Chynowa włączyli się również zielonogórscy żużlowcy i kibice Falubazu. dziesiątego marca w hali C R S odbędzie się przedsezonowa prezentacja drużyny Falubazu. To wydarzenie będzie połączone z wielkim przyjęciem z okazji sześćdziesiątych urodzin Andrzeja Huszczy. Impreza odbędzie się pod hasłem sto lat legendo. Wstęp na prezentację drużyny przed nowym sezonem jest płatny. Bilet kosztuje dziesięć złotych. Całość zostanie przeznaczona na pomoc rodzinom, które ucierpiały w pożarze.
Tradycją prezentacji organizowanych przez Zielonogórski Klub Żużlowy jest to, że dochód jest przekazywany na jakiś cel charytatywny. W tym roku rzeczywiście postanowiliśmy pomóc pogorzelcom z Chynowa, dwie rodziny poszkodowane w wyniku dość dużego, dużego pożaru. No cóż, skontaktowaliśmy się i z jedną, i z drugą rodziną. Jedni i drudzy, wiadomo, wzruszeni, bo gdzieś ta pomoc z różnych stron napływa, to daje im jeszcze siły do tego, żeby o te domostwa walczyć. No, my jesteśmy szczęśliwi z tego, że możemy pomóc, tak jak co roku.
W ubiegłym roku podczas prezentacji udało się zebrać nieco ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Pieniądze pomogły wygrać z chorobą chłopcu, który cierpiał z powodu glejaka.